Tydzień trochę pechowy, dużo zawodów młodzieżowych, między innymi upadek Jakuba Krawczyka i kontuzja. Wiadomo, jak długo może potrwać pauza tego zawodnika?
No jeszcze nie do końca. Mamy nadzieję, że nie dłużej jak 4 tygodnie, no ale będziemy się starać, żeby to skrócić.
To jest problem też chyba na zawody młodzieżowe, bo chłopak trochę straci tej jazdy.
No to zawsze jest problem, jak się chłopak, jak zawodnik łapie kontuzję w trakcie sezonu, bo gdzieś tam wyskakuje z tego rytmu, a tych imprez jest naprawdę z tygodnia na tydzień coraz więcej. No, mamy nadzieję, że jak najprędzej wróci, żeby tego czasu stracił jak najmniej.
W lidze zadebiutuje Jakub Poczta, można powiedzieć porównywalny zawodnik?
No tak, gdzieś tam ze względu na doświadczenie bardziej na pewno jest Kuba Krawczyk, Sebastian Szostak i Kacper Grzelak, ale ostatnio ładnie wygląda na tych zawodach młodzieżowych Kuba, więc dostanie on szansę w tym pierwszym meczu.
Przygotowania do meczu poniedziałkowego i wtorkowego, można powiedzieć, razem w toku, bo taki maraton to jest chyba też trudny dla drużyny dzień po dniu mecz.
Znaczy jak jest się na fali, się wygrywa, no to nie jest to przeszkodą. Wiadomo, że jak jest coś nie tak, no to wtedy nie ma czasu, żeby jakieś korekty zrobić czy jakoś zareagować, ale no taki jest terminarz i musimy się do niego podporządkować i jechać jak najlepiej potrafimy.
Jakiego meczu spodziewasz się tego pierwszego z Zdunek Wybrzeżem Gdańsk?
Jednego i drugiego spodziewam się trudnego meczu, bo jedna i druga drużyna tak samo jak my potrzebuje punktów, więc nikt nam tego zwycięstwa i tych punktów nie podaruje, więc no nie będzie łatwo.
Ten mecz z Tarnowem to już taki przełom dla twojej drużyny?
To się okaże.
Lepiej pojechali i seniorzy, i juniorzy. Juniorzy tak naprawdę zrobili 14 punktów, to było tak nawet chyba więcej niż się można było spodziewać, ale seniorzy już powoli gdzieś chyba i Grzegorz Walasek bardzo dobra forma, Oliwier Bercon też wraca. Nikola jeszcze nie może chyba złapać takiego rytmu startowego.
Znaczy Nikolaj dobrze jechał, gdzieś tam pechowo może tych punktów nie zrobił. A czy wszyscy są w formie? Myślę, że te dwa mecze teraz pokażą, bo czy my byliśmy tak mocni tego dnia, czy Tarnów był tak słaby, także ten dwumecz tutaj nam dużo, dużo pokaże i wyjaśni.